Tegoroczny powiatowo-gminny wieniec dożynkowy wykonali członkowie zespołu śpiewaczego Łaguszowianki z Łaguszowa, gmina Przyłęk. I już pod scenę podchodzi zespół Kazanowianki z Nadilżanki. Zaraz potem gmina Przyłęk z chlebem gminnym wypieczonym przez piekarnię Gminnej Spółdzielni Samopomoc Chłopska w Przyłęku. Starostowie z gminy Przyłęk pani Henryka Kula z Pająkowa i pan Ryszard Potucha z Grabowa. Wykonawcą wieńca powiatowego i gminnego wieńca dożynkowego jest zespół śpiewaczy Łaguszowianki z Łaguszowa. Z chlebem gminnym wypieczonym przez piekarnię państwa Heleny i Ryszarda Głód idzie gmina Kazanów. Starostowie gminy to pani Barbara Rutkowska z Niedarczowa Dolnego i pan Andrzej Sarnecki z Kroczowa. Wykonawcą gminnego wieńca dożynkowego gminy Kazanów są mieszkańcy Miechowa. Wieńce są ustawiane na scenie, tak, i już widzimy gminę Policzna z chlebem gminnym wypieczonym przez zakład piekarniczo-cukierniczy przez pana Piotra Figury z Czarnolasu. Starostowie gminy Policzna to pani Alina Sztamberek z Policzny i pan Robert Kusio z Władysławowa. I oczywiście przypominam, że charakterystyki starostów już znacie państwo. Wykonawcą gminnego wieńca dożynkowego gminy Policzna jest pani Stanisława Alina Baran, kierowniczka zespołu ludowego Sobótka z Czarnolasu. Już Policzna składa swoje dary i wieńce i wchodzi z chlebem, a zaraz potem gmina Tczów. Gminę Tczów wypieczonym przez piekarnię pana Makucha ze Zwolenia, a starostami jest pani Teresa Agnieszka Kort z Rawicy Starej i pan Sylwester Adam Krajewski z Brzezinek Nowych. Wykonawcą gminnego wieńca dożynkowego gminy Tczów jest Koło Gospodyń Wiejskich w Bartodziejach. Ale jeszcze gmina Tczów czeka na złożenie swojego wieńca, na zaprezentowanie chleba. Drodzy Państwo, tak, te wieńce będzie można oglądać tutaj przez cały czas trwania dzisiejszej imprezy. No i już właśnie podchodzi gmina Tczów, którą przed chwilą zaprezentowałem. Też przepiękny wieniec. A za gminą Tczów zbliża się gmina Zwoleń. Gmina Zwoleń Idzie z chlebem gminnym wypieczonym przez piekarnię Gminnej Spółdzielni Samopomoc Chłopska w Zwoleniu. Starostami gminnymi gminy Zwoleń są państwo Hanna i Leszek Michalczyk spod Zagajnika. Wykonawcą gminno-parafialnego wieńca dożynkowego są mieszkańcy sołectwa Jedlanka pod kierunkiem pani Zofii Kwaśnik, sołtys wsi Jedlanka. A na końcu korowodu delegacja Rady Powiatowej Mazowieckiej Izby Rolniczej w Zwoleniu z wieńcem dożynkowym wykonanym przez spółdzielczą.
Prosimy podzielić go sprawiedliwie pomiędzy nas wszystkich.
Dziękuję serdecznie za ten piękny bochen chleba upieczony z tegorocznych zbiorów przez mieszkańców powiatu zwoleńskiego. Obiecuję, że będę go dzielił sprawiedliwie wśród wszystkich naszych mieszkańców naszej lokalnej społeczności. Dziękuję za ten chleb.
Drodzy Państwo, teraz przekazanie chlebów wójtom gmin.
Dar, jakim jest chleb wypieczony z mąki z tegorocznego zboża. Prosimy go podzielić między nas wszystkich sprawiedliwie.
Dziękuję bardzo za ten bochen chleba i postaram się podzielić go tak, żeby nikomu go nie zabrakło. Tak mieszkańcom gminy Przyłęk, jak i przybyłym na teren gminy Przyłęk.
Pani wójt, oto trud naszej ziemi. Proszę go przyjąć i podzielić sprawiedliwie.
Bardzo dziękuję za ten okazały bochen. Przyrzekam, gwarantuję, że będę go dzielić sprawiedliwie i tak, żeby starczyło dla wszystkich mieszkańców. Dziękuję bardzo.
Panie wójcie, proszę przyjąć ten bochen chleba i prosimy podzielić go sprawiedliwie.
Dziękuję serdecznie za zaufanie. Obiecuję, że będę go dzielił sprawiedliwie, aby starczyło dla wszystkich. Dziękuję bardzo.
Przyjmij, gospodarzu, od nas ten bochen chleba upieczony ze zboża z tegorocznych plonów. Uszanuj go i gospodaruj tak, aby nigdy nikomu go nie zabrakło.
Dziękuję. Przyjmuję ten bochen chleba i przyrzekam, że będę dzielił go sprawiedliwie dla mieszkańców i wszystkich przybyłych dla naszej gminy. Dziękuję bardzo.
Proszę przyjąć, Pani Burmistrz, proszę przyjąć ten chleb upieczony z mąki z tegorocznego zboża oraz podzielić sprawiedliwie do nas wszystkich.
Pozwólcie podziękować sobie. Dziękuję bardzo, bardzo serdecznie za ten piękny, okazały bochen chleba i przyrzekam, że postaram się, zrobię wszystko, aby podzielić go sprawiedliwie tak, aby nie zabrakło mieszkańców mojej gminy. Dziękuję bardzo.
Drodzy Państwo, chleby gminne, chleb powiatowy zostały przekazane osobom kompetentnym i bardzo prosimy o podzielenie się teraz tym.
Jasieńkowe oczka, jasieńkowe oczka, co się w mojem sercu tak zakochały.
Jasieńkowe oczka, jasieńkowe oczka, co się w jej serduszku tak zakochały. W moim ogródecku rośnie jagoda. Powiedz mi, Maniusiu, czyś była młoda?
Ja żem była młoda jak boru jagoda, jak boru jagoda, kochanecku mój.
Ona była młoda jak boru jagoda, jak boru jagoda, kochanecku jej. W moim ogródecku rośnie lilia. Powiedz mi, Maniusiu, czy będziesz moja?
Skądże ja mam wiedzieć i tobie powiedzieć, skądże ja mam wiedzieć, czy mnie mama da?
Skądże ma to wiedzieć i tobie powiedzieć, skądże ma to wiedzieć, czy ją mama da?
I tak tańczy wywija, inną bierze mnie mija. I tak tańczy wywija, inną bierze mnie mija. Przyszłam do domeczku, siadłam na łóżeczku i tak sobie myślę o swym kochaneczku. A on przyszedł i puka, otwórz luba, bo to ja. A on przyszedł i puka, otwórz luba, bo to ja. Nie będę wstawała, tobie otwierała, minęły te czasy, com ciebie kochała. Czy otworzysz, a czy nie, bo się z inną ożenię. Czy otworzysz, a czy nie, bo się z inną ożenię. A możesz się żenić zaraz tej godziny, daj ci Boże szczęścia i ładnej dziewczyny. Od słóweczka jednego rozgniewałam lubego, od słóweczka jednego rozgniewałam lubego.
Ręce w górę, baluj razem z nami. Ta noc będzie nasza, właśnie zaczynamy. No i dobra, moi kochani, idę do was, idę do was. Kto chce płytkę? Kto chce płytkę? Kto chce płytkę? Pierwsza płytka, pierwsza płytka leci do was, uwaga. No to teraz z drugiej strony druga płytka. O, ale jest i trzecia płytka. Kto chce trzecią?
Poniedziałek znów masz pomysł na imprezę. W takim samym składzie chyba tam uderzę. Ale jazda będzie do białego rana. Weekend to jest pora do imprezowania. Wszyscy ręce w górę, zaczynamy szaleć. Weekend już się zaczął, chodź ze mną na balet. Wszyscy ręce w górę, baluj razem z nami. Ta noc będzie nasza, właśnie zaczynamy. Wszyscy ręce w górę, zaczynamy szaleć. Weekend już się zaczął, chodź ze mną na balet. Wszyscy ręce w górę, baluj razem z nami. Ta noc będzie nasza, właśnie zaczynamy.
No i uwaga, uwaga. Trzecia płytka. Kto chce trzecią płytkę? Kto chce? Kto chce trzecią? Rzucamy. Moi kochani, wszystkie łapki w górę, jedziemy!
To niezłe cwaniaki, uważaj na siebie, bo już ci nie wierzę. I zostań na plaży, jest słońce, czas pomarzyć. Bo wszystkie dziewczyny są słodkie jak maliny, a wszystkie chłopaki to niezłe cwaniaki. Uważaj na siebie, bo już ci nie wierzę. I zostań na plaży, jest słońce, czas pomarzyć.
Moi kochani, doręczmy, doręczmy jeszcze głośniej, proszę. Doręczmy, doręczmy, do góry, do góry, do góry. Doręczmy jeszcze głośniej, ja was słucham. Całością głośniej.
Tam gdzie słońce, tam gdzie woda, tam słoneczna jest przygoda. Wakacyjna miłość czeka, chodź tu do mnie, czas ucieka.
I kochani, wszystkie łapki w górę.
Bo wszystkie dziewczyny są słodkie jak maliny, a wszystkie chłopaki to niezłe cwaniaki. Uważaj na siebie, bo już ci nie wierzę. I zostań na plaży, jest słońce, czas pomarzyć. Bo wszystkie dziewczyny są słodkie jak maliny, a wszystkie chłopaki to niezłe cwaniaki. Uważaj na siebie, bo już ci nie wierzę. I zostań na plaży, jest słońce, czas pomarzyć.
No i kochani, oczywiście dobra. I uwaga. Bawi tak się bawi. Super.
Może inaczej, słuchaj. Jadą! Jadą!
Bo wszystkie dziewczyny są słodkie jak maliny, a wszystkie chłopaki to niezłe cwaniaki. Uważaj na siebie, bo już ci nie wierzę. I zostań na plaży, jest słońce, czas pomarzyć.
I do góry, do góry.
Bo wszystkie dziewczyny są słodkie jak maliny, a wszystkie chłopaki to niezłe cwaniaki. Uważaj na siebie, bo już ci nie wierzę. I zostań na plaży, jest słońce, czas pomarzyć.
I uwaga, uwaga, Zwoleń! Łapki w górę! Jedziemy, jedziemy, jedziemy! Jadą! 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 Super, moi kochani, widzimy, że Zwoleń się nakręca. Kochani, łapka w górę, kto ma poniżej 1 promila we krwi? Nie ma takich.